Dzień dobry, to jest mój drugi odcinek serii Wieczna Wioska, ale ponieważ pierwszy, yy, znaczy było dużo, bo pierw zacznijmy od czego innego. Patrzcie, jestem człowiek, obyłem już się, umiem siedzieć, umiem leżeć, umiem leżeć na plecach i się czołgać. Mam modyfikację More Player Model, gdzie mogę się właśnie pomniejszać i różne rzeczy. Jest w ogóle coś mi pisze, żebym wgrał tą modyfikację na serwer i tutaj ją gram. Jeszcze nie gram. Pieseł tam jest, możemy, będziemy później, później będziemy mogli go oswoić. No. I zmieniłem serwer, bo nagrałem tyle odcinków, że sam nie znam numeracji. Wiem, to było chore. Nagrałem naprawdę tyle od... Było sześćdziesiąt odcinków z tego. To było masakra, więc zacząłem po prostu od nowa, nie? No. I jestem taki daleki, mogę sobie wszystko zbierać, ale mogę jest takie coś? Nie ma. Dobra. Później ogarnę to, jak to wgrać. Okej. Mam szesnaście drewienka. Właśnie pokażę wam jeszcze, w co mogę się zmieniać. Tu mogę sobie... Czekajcie. Tu mogę... O, tu. Rabbit, na przykład łowca. Ła, owca terrorystka. Dobra, nieważne. Okej, silver, skeleton, silverfish, slime, snowman, spider. Dużo rzeczy. Ja mam swój i mam O S L malutki, sobie zapisałem. Jest taki malutki. Jeśli chcecie coś więcej o tej modyfikacji, to piszcie. Chcę tego pieseła. Pieseł. <laughs> Jakie goły. Co? Dobra, coś tam po prostu. Okej. Okej, bierzmy to. Chodźmy gdzieś. Um, teraz musimy gdzieś. Tam idziemy może. Idziemy tam? Dobra. Ła, przepływam rzekę. Szkoda, że nie można tak ale... <laughs> Ej, mogę tak pływać, naprawdę. Wow, mogę tak pływać.
Normalnie, kurde. Ło. Mogę tak pływać, jak wcisnę C. Tak, C? C. Ło. Fajnie. Nic tak pływał czasem. Okej. Jestem już tutaj. O dobra, weźmy ten film. Okej, okej, ciekawe czym się dźwięk nagrywa. Wow, w ogóle ta trawa się różni coś. No ona nie jest inna. Nie jest, nie wiem. A tak się trochę różni. Wybiorę tego kwiata. Wow. To może się gdzieś zejdzie. Nie, nie chyba. Nie za dużo drzew. Muszę na takim górzystym terenie, ale żeby nie było drzew. Bo nie wiem, czy w pierwszym odcinku mówiłem, ale będą dwie wioski. Ale to wytłumaczę pod koniec odcinka. Myślę. No, okej, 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 okej. Okej. Zbierajmy kwiaty. No, teraz trochę się tak bardziej już nie ściągam, tylko wzoruję na... Yy, kurde. Znaczy nie aż tak się... Znaczy ta... Kurde, nie, nie potrafię się wysłowić. Bo wtedy tak bardziej ściągałem od yy, Drocastera, ale teraz tak bardziej się trochę... Przynajmniej tego teksturpaka zmieniłem, o, że tak powiem. To mi się podoba. Tylko mi się z Jasiemcem wgrał, no takie patyki jak na przykład ten. Właśnie, pokażę wam. Tylko zrobię sobie patyki? A nie, już tego nie ma, to dobrze. Myślałam, że jeszcze to jest. Nie, ale nadal to mi nie to dobrze. Nie chciałam tego mieć. Bo miałam takie, jak są patyki takie na jesience, jak ktoś nie wie, to niech sobie sprawdzi. Wejdzie na jesience, załaduję sobie teksturpakę i będzie wiedział. Chyba tak idziemy bezczynnie, nic nie robimy, może się gdzieś wkopiemy. I zakończymy ten odcinek, bo już trwa prawie sześć minut. O, zbierzmy sobie jakąś trzcinę. Właśnie, może mogliśmy koło tych piesków się zasiedlić. Tak, dobra. Mhm, zrobię sobie kije.
I to i dobra. Jeszcze zainstaluję jakieś pluginy, żeby na, na przykład, żeby jak, jak ja mam moda na właśnie te, że mnie, że jestem taki mały, żeby mnie tak inni widzieli. I żeby mnie tak inni widzieli. W ogóle patrzcie. Czekajcie, widzicie? Jestem... Nie. No właśnie, czekajcie, jestem mniejszy od tego, nie? A nie mogę tak skakać, to jest takie dziwne. Na przykład jak bym, bym się zrobił takiego małego i bym nie mógł tutaj skakać, pokażę wam zresztą. Patrzcie. Zaraz to naprawię, tylko poczekajcie, patrzcie. Zrobię się na najmniejszego. Patrzcie. Nie mogę. <laughs> Okej. Okay. Zrobić sobie to crafting. Dobra, ale teraz mogę teraz to załadować? Load. Okej. Mhm. Więc tak, teraz się tu wkopiemy jeszcze. Co, zakończymy chyba ten odcinek. Więc tak, a jeszcze miałam wam coś wytłumaczyć, ale zapomniałam co. <laughs> O Boże, a jeszcze mi piszą na fejsie. Dobra, może ktoś zaraz z kimś nagramy odcinek. Więc trzymajcie się. Cześć.